W ostatnim czasie pojawiły się plotki, że Ubisoft szykuje odświeżenie Assassin's Creed cztery Black Flag. No a co ciekawe, ma być to zupełny remake, jak donoszą plotki. No i też e, chciałem wam odpowiedzieć w tym materiale na pytanie, czy remake to dobry pomysł. No i dodatkowo rozważymy sobie, co by było lepsze, czy remake, czy remaster. Poruszymy tutaj również takie tematy, jak różnice właśnie pomiędzy remasterem a remake'iem, dodatkowo jakie produkcje w ostatnim czasie wyszły zremakeowane i czy były to udane remake'i. Dodatkowo sprawdzimy aktualną kondycję Ubisoftu i produkcje, które ostatnio właśnie zostały wydane i czy może mieć to wpływ na nadchodzący, że tak powiem, chociaż on tak szybko się nie pojawi, ten remake Black Flaga. No i ostatecznie odpowiemy sobie na pytanie, które zadałem wcześniej, czyli to najważniejsze. No a tymczasem zapraszam Was również do podzielenia się własną opinią w komentarzu, czy uważacie, że remake Black Flaga to dobry pomysł, czy też nie. No i lecimy z materiałem. No i tak też na początku najważniejsze jest to oczywiście, żebyśmy znali te pojęcia remake i remaster. Zakładam, że większość z Was może mieć pojęcie i wie, z czym to się je, aczkolwiek tak gwoli ścisłości, żebyśmy wiedzieli, no to tak, remake jest to produkcja, którą się tworzy od zera na zazwyczaj nowym silniku, takim aktualnym, który po prostu dowozi nam najnowsze technologie, grafikę i dodatkowo może się tak zdarzyć, że zmieni się również częściowo scenariusz, gdyż no nie zawsze się zgadzają w takich produkcjach wszystkie szczegóły, gdzieś zostały popełnione błędy, no i deweloperzy próbują to po latach poprawić, gdyż remake, no jak sama nazwa wskazuje, tworzymy od nowa jakąś produkcję, która już była wcześniej wydana. Dodatkowo w takim remake'u również mogą się pojawić nowe mechaniki, no bo zmieniają się czasy, mamy nowe technologie, nowe standardy, dlatego zazwyczaj się to dostosowuje. W takiej produkcji zremakeowanej również lokacje, jak i postacie mogą ulec zmianie, jak chociażby dobrym przykładem jest tutaj Mafia jeden Definitive Edition, w której to właśnie postacie częściowo zostały poprawione, częściowo zmienione, co no nie do końca się zderzyło z pozytywnymi opiniami wśród graczy, aczkolwiek akurat Mafia jeden to był dobry przykład takiego remake'u, który ja osobiście uważam za flagowy i to mi się bardzo podobało. Dobrze, remaster. Czym on jest? W remasterze również mamy poprawę graficzną, aczkolwiek ona nie opiera się o zmianę silnika, tylko raczej o poprawę rozdzielczości tekstur, poprawę oświetlenia, jeżeli jest to możliwe. Dodatkowo dostajemy większą rozdzielczość ogólną gry, żebyśmy mogli po prostu na nowym sprzęcie, na nowych monitorach i tego typu rzeczy korzystać z pełnych wrażeń. No i dodatkowo zwiększone są F P S-y, że tak powiem uwolnione, z tego względu, że kiedyś po prostu były ograniczone czy tam na konsolę do trzydziestu, czy na P C-tach w przypadku Black Flaga do sześćdziesięciu. No i dodatkowo jeszcze ogólna poprawa optymalizacji gry, żeby chodziła na każdym sprzęcie dobrze. No i w szczególności, żebyśmy mogli na nowym sprzęcie w ogóle odpalić tą starą grę. Ja ogólnie kieruję się trochę taką moją opinią, że remaster to powinna dostać gra, która już jako pierwowzór była bardzo dobra i gracze byli zadowoleni i naprawdę, e, oceny miała bardzo dobre. No a remake to raczej taka gra, której pomysł był bardzo dobry, świat załóżmy był mega ciekawy jako sam scenariusz, natomiast deweloper, e, który zabrał się za tworzenie tej gry, mm, nie do końca oddał klimat, no i serce danej produkcji po prostu. Że był bardzo ciekawy pomysł, aczkolwiek nie został on, e, wystarczająco dobrze zrealizowany. Jeżeli chodzi o gry, które w ostatnim czasie zostały zremakeowane, no to tutaj mamy, ja tak sobie wypisałem, że jako udane, no to właśnie ta Mafia jeden Definitive Edition, no i te postacie, które nie do końca, e, nie wszystkim przypadają do gustu, gdyż wygląd ich tak średnio był odwzorowany, niektórzy byli całkowicie zmienieni, aczkolwiek ja go stawiam na tym pierwszym miejscu i jeżeli Black Flag miałby powstać, e, całkowicie zremakeowany, jeżeli te plotki się potwierdzą, no to tak bym chciał go zobaczyć, aczkolwiek no te niuanse, jak na przykład twarze głównych bohaterów, no muszą być identyczne. To nie jest gra jak Mafia jeden, że dawno, dawno temu i one były kanciate, tylko raczej, e, był, jest to gra dosyć, dosyć młoda w porównaniu do Mafii, no i, e, tam już, e, da się odwzorować jeden do jeden te twarze. Dodatkowo jeszcze w ostatnim czasie z pozytywnym odzewem spotkał się Dead Space chociażby, który wyszedł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, Black Mesa, który to był, e, który to jest remake'iem Half-Life'a jedynki, no to też taka dosyć ważna produkcja. Tutaj ciekawostką, kto inny tworzył ten remake, nie samo Valve. No i oczywiście Resident Evil cztery, które naprawdę jest kochane przez fanów. Co do nieudanych, no to oczywiście tu jest ten flagowy przykład w ostatnim czasie G T A Trilogy, no i The Definitive Edition, które było masakrą, no i nie wiem, czy teraz już wszystko poprawili, aczkolwiek jak w momencie premiery, jak kupiłem i, e, poodpalałem sobie te gry, to była masakra. Tam na pewno chcieli to zrealizować małym nakładem pracy, aczkolwiek, e, no jednak tą pracę trzeba było włożyć. No i szkoda, że sam Rockstar, e, się tym nie zajął, tylko gdzieś tam wydelegował osobne studio, no i to na pewno wpłynęło na ogólną jakość tej gry. Dodatkowo takim ciekawym przykładem jest The Last of Us dwa, gdzie zrobili, e, remake, czy może remaster tego, no i e, szczerze mówiąc, ta gra jest na tyle młoda, ledwo co gra wyszła i oni już zrobili, e, remaster, który wyszedł w tym roku w styczniu, więc, e, trochę nie widzę powodu do tego typu rzeczy. I to rzuca nam trochę taki pogląd na to, czego byśmy mogli się spodziewać. Więc jest z czego wybierać, a co do ostatecznie dostaniemy? Zobaczymy. Kolejną ważną sprawą to oczywiście jest to, jak my teraz odbieramy tą pierwotną wersję gry. No bo jeżeli wracamy i ta gra się wydaje naprawdę kanciata, zaburzone mamy to postrzeganie gry, mieliśmy takie wy-, wyidealizowane wspomnienia, że ta gra była niesamowicie ładna, a teraz jak wracamy do niej, no to już to nie jest to samo, wiecie, to no nie chce się w to grać, no to tu jest ciężko, no to ta gra wymaga takiej poprawy. No a że my w ostatnim czasie, dosłownie wczoraj wróciliśmy sobie do, dlaczego mówię my? Dlatego, że odbywało się to na streamie i zapraszam was wszystkich oczywiście, aktualnie właśnie przechodzimy Black Flaga. No a dlaczego w ogóle o tym wspominam? A to dlatego, że chciałem wam powiedzieć, jakie były moje wrażenia właśnie po powrocie do Black Flaga, które miało miejsce, nie wiem ile lat minęło, z dziesięć, osiem, gdzieś od ostatniej rozgrywki. No i pamiętałem, naprawdę kocham tą grę, tą część i byłem ciekawy, jak będą wyglądały moje wrażenia. No i tak sobie wypisałem, e, taką listę plusy, minusy, no i wygląda to następująco. Przede wszystkim ta dynamiczna i efektowna walka, no to jest coś pięknego. I przechodzę teraz po kolei wszystkie asasyny od jedynki i tu jest najbardziej dynamiczna i efektowna. Te wykończenia, ta walka, e, między przeciwnikami naprawdę dynamicznie, e, przeskakuje, coś pięknego. Mocne kolory, takie intensywne, te nasycenie, coś pięknego. Ja uwielbiam takie kolory, od razu chce się żyć i grać i przechodzić. Człowiek jest nakręcony do rozgrywki. Interesujące postacie, no to coś, cóż tu dużo mówić. Po prostu, no jeżeli się słucha, chłonie się ten, e, mm, wątek fabularny, coś pięknego. No ja tu mówię w samych superlatywach oczywiście, bo ja jestem wielkim fanem Black Flaga, no ale też no, każdy mówi swoje subiektywne zdanie. Wy też możecie wyrazić swoją opinię w komentarzach na temat tej produkcji. Zapraszam serdecznie. Dalej, no oczywiście wątek piracki, walka na morzu, no i rozwój Kawki, czyli statku, którym zarządza Edward. No wszystkie te aspekty mnie jak najbardziej przekonują. No i tutaj raczej ja nie mam wątpliwości, że no to są same zalety tej produkcji. Minus, który od razu na samym starcie, w sumie przed rozpoczęciem jeszcze fabuły, no to przede wszystkim optymalizacja na aktualnym sprzęcie. Ta gra ma swoje lata, no i niestety rozdzielczość, o ile się zgadza, bo jest Full H D, no to nie możemy ustawić stu czterdziestu czterech herców w ustawieniach. Jakaś jedna rozdzielczość miała tyle herców, ale nie wiem z jakiego powodu akurat nie miało to Full H D tych herców. Dodatkowo no F P S-y zablokowane na sześćdziesięciu. Szkoda tylko, że przy tym sprzęcie, który ja aktualnie posiadam, no nie ma problemu, żeby kręcić większe F P S-y, a gra mimo tego jest zablokowana na sześćdziesiąt. Nie próbowałem modować, czy da się te F P S-y uwolnić w jakiś sposób? Nie wiem, ale nie o tym dzisiaj rozmawiamy. No i ostatnie to ta rozdzielczość tekstur, która jest pierwotnie, no i którą tam mamy teraz dostępną. Wygląda to w ten sposób, że mogłoby być lepsze, mogłoby zostać poprawione, Aczkolwiek nie jest to wymuszane, bo ogólnie jak dla mnie gra jest całkowicie grywalna, ale najbardziej właśnie denerwują mnie te spadki F P S-ów, co jest konieczne, by zostało poprawione oczywiście. Kolejnym segmentem w materiale, o którym wspomniałem na początku, no to jest aktualny rozwój Ubisoftu, no i to, co on teraz robi. Tutaj nie możemy oczywiście pominąć ostatniej premiery, czyli Skull and Bones, który to jest bardzo mocno związany właśnie z tym tytułem, czyli Black Flagiem, który to powstał w wyniku umieszczenia tego segmentu, tej mechaniki pływania statkiem, walki morskiej, który tak przypadł do gustu graczom w tamtych czasach. No i Ubisoft miał dobry pomysł, zrobimy samą taką piracką grę. Było to genialne, ludzie nie mogli się doczekać, no ale dawno temu już zapomnieli o tym, że Ubisoft miał w planach taką produkcję, bo ona była bodajże jedenaście lat w produkcji, kilkukrotnie zmieniali pomysł, czy tam wizję tej produkcji, było to weryfikowane z fanami przez jakieś testy alfa czy beta, no i po ostatnich testach gracze już wyrazili swoją aprobatę, że może zostać wydana, że będzie ok. Tylko problem w tym, że w becie myśleliśmy, że nie mamy wszystkiego pokazanego, no a ostatecznie okazało się, że no, gra jest, wygląda pięknie, bardzo fajnie się pływa, walka też jest niczego sobie, rozwój statku też nawet, nawet mógłby być bardziej rozwinięty, ale dobra, niech będzie. No ale ostatecznie po kilku godzinach grania okazało się, że gra jest super powtarzalna i brakuje kontentu. No po kilkunastu czy maksymalnie po kilkudziesięciu godzinach okazuje się, że mamy wymaksowane wszystko. No i niestety oceny poszły bardzo mocno w dół tej produkcji. Tutaj widzimy ten brak pomysłu Ubisoftu, no i też te limbo produkcyjne, w którym utknęła ta gra. No przez tak wiele lat to zdaję sobie sprawę, że woleliby to całkowicie zakończyć ten projekt i go nie wydawać, aczkolwiek tam były jakieś inne prawne rzeczy, które musieli dowieść i prawdopodobnie to było powodem. Dodatkowo drugą rzeczą, która była w niedawnym czasie wydana, no to oczywiście Assassin's Creed Mirage, czyli z naszej ukochanej serii kolejna odsłona. No i tutaj również ona mm, miała zaspokoić hardkorowych graczy, tych, którzy są z serią od początku, że będzie to mniejsza produkcja skupiona tylko i wyłącznie na jednym e, gęsto zabudowanym mieście, no i miała przywoływać wspomnienia z pierwszych części serii. No i tutaj mamy różne oceny, różne opinie na temat tej produkcji. Jednym się podobało, drugim niekoniecznie. No i tym, co niekoniecznie, no to tam podawali, że miasto mogłoby być większe, inni znowu, że fabuła za krótka. No a jeszcze inni po prostu nie czuli klimatu tej produkcji. Dlatego no ciężko jest wszystkim dogodzić, aczkolwiek no ja po części rozumiem, skąd to się wywodzi, no bo ta produkcja w ogóle powstała jako, jako D L C do Valhalli, no a ostatecznie została, yy, wyewoluowała na osobną produkcję. Zakładam, że powodem tego w ogóle była konieczność yy, przedłużenia okresu produkcyjnego Assassin's Creed Red, no i tam liczymy już na większe wodotryski, efekty i tam be-, powinno być o wiele bardziej rozwinięta tamta produkcja W stosunku do ostatnich trzech tych największych. No i podsumowując ten Mirage, to wydaje mi się, że właśnie Ubisoft liczył na odbicie się od, że tak powiem, może nie dna, bo na samym dnie jeszcze nie jest, ale że się odbije i te opinie o Ubisoftie, o deweloperze jako tako wrócą na ten wyższy poziom i że te oceny również poszybują do góry. No a niestety się nie udało. No i tym samym dochodzimy do ostatniego tematu, czyli co ja uważam na temat tego pomysłu i czy jest to dobry pomysł, żeby robić remake, czy też remaster, bo musimy tutaj trochę te dwie rzeczy obgadać. Po pierwsze, wydaje mi się, że właśnie to jest kolejny taki skok na poprawę swojej opinii w oczach graczy, żeby zrobić poprawę jakiejś produkcji, która była naprawdę ceniona. I tak też mi się wydaje to na bardzo ryzykowny pomysł, bo poprawiać czy też odświeżać grę, która naprawdę jest ceniona przez graczy i szczególnie przez fanów serii, jest gdzieś tam w topce, w top pięć na pewno. Jak u mnie to akurat, nie wiem, top jeden albo top dwa, tu się waham jeszcze, ale nieważne. No to y, naprawdę muszą szczegółowo podejść do tego i zrozumieć, y, dlaczego ta gra jest tak ceniona przez graczy. Bo to nie chodzi tylko o to, że właśnie był ten segment, w którym sobie pływamy po morzu i walczymy, no bo tak myśleli, tworząc Skull and Bones, co ostatecznie no nie wyszło. Dlatego tam jest więcej aspektów, czy też klimat, postacie, te interakcje, ogólnie cała fabuła, no tam jest bardzo dużo powiązań, ta siatka nie jest taka prostolinijna od A do B, tylko naprawdę rozchodzi się na wiele innych szczegółów, które mają tutaj ważną rolę do spełnienia. No i muszą to naprawdę dobrze przeanalizować, jeżeli chcą robić ten remake. Ogólnie ja uważam, że remake to jest najgorsze, co mogą wybrać, no bo tam jest naprawdę nikła szansa na to, że oni to zrobią dobrze. Patrząc, że próbują różne rzeczy, w ostatnim czasie właśnie jeszcze Prince of Persia była, która się spotkała z super ocenami, jak na tą produkcję, aczkolwiek też nie do końca na to liczyli gracze. Tak więc w mojej opinii remake to nie jest ścieżka, którą Ubisoft powinien iść w tym przypadku. Raczej powinien wykorzystać to, że ma dobrą produkcję, bardzo dobrą produkcję, bo oceny są na Metacriticu naprawdę zaskakujące, nawet nie pamiętałem, że aż takie dobre były. No i raczej bym się skłaniał, żeby zrobić remaster, poprawić tekstury, oświetlenie, jeżeli to możliwe, dodatkowo poprawić optymalizację, no i dodać tą możliwość większej ilości F P S-ów i dodać na aktualny sprzęt, o ile, o ile jest w ogóle, bo szczerze mówiąc nawet się nie orientuję, czy na takim PlayStation pięć jest dostępne, czy też nie. No ale tak by się to prezentowało, moi drodzy. Dlatego no jest dużo rzeczy do rozpatrzenia. Mam nadzieję, że ostatecznie stworzą remaster, a nie remake. Oczywiście zachęcam Was również do wyrażenia swojej opinii w komentarzu. Jest tutaj dużo takich części, które trzeba przeanalizować przed stworzeniem takiej produkcji. Ale ostatecznie zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja już i tak się zdziwiłem, że nie dostaliśmy na piętnastolecie Assassin's Creed jeden remastera. Chociaż ta produkcja akurat zasługuje na remake właśnie. To chyba, chyba coś się Ubisoftowi nie pokleiły te sprawy, no bo tam mogli zrobić remake, a tutaj remaster. No, tak, tak to się prezentuje, przynajmniej w mojej głowie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnym materiale, czy też na streama z Assassin's Creed Black Flag. Trzymajcie się, na razie. Cześć, cześć, cześć.